Po rocznej przerwie spowodowanej pandemią wróciliśmy do zmagań rowerowych na pięknych szlakach gminy Rybno. Dwie wymagające trasy dla początkujących i zaawansowanych, wyścigi dla dzieci i mnóstwo pozytywnej energii, czyli czwarty jesienny maraton M T B o Puchar Wójta Gminy Rybno za nami.
Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, cieszymy się po prostu, że doszedł do konsensusu nasz maraton, bo były różne nasze takie przemyślenia zrobić, nie zrobić, bo przy tym reżimie sanitarnym, ale przy zachowaniu wszystkich środków ostrożności po prostu podjęliśmy decyzję, że robimy. I ze względu na zawodników, bo byli zainteresowani, nie chciałabym, żeby ten maraton się nie odbył, bo jest to maraton cykliczny, zawsze w październiku. Piękna oczywiście nam dopisuje pogoda, nie wiem jakim cudem, ale jesteśmy naprawdę pod ogromnym wrażeniem, że, że jest dobrze. W każ- I robimy to też szczególnie dla zawodników, bo to jest, oni są tu najważniejsi. Dbamy o ich bezpieczeństwo, także przy współpracy ze służbami różnych jednostek, jak z policją, strażą pożarną z gminy Rybno, czy ratownikami medycznymi i wodnymi nawet. Wszystko układa się tak, jakby naprawdę człowiek chciał. Jesteśmy bardzo też zadowoleni w ogóle czy z obsługi Ośrodka Sportu i Rekreacji, bo to do nich bardzo duże do wykonania zadanie należy i zawsze przy jakiejkolwiek innej imprezie na, należało i należy. I zawsze staramy się dopiąć na ostatni guzik. No ale jeśli jakieś są niedociągnięcia, to staramy się je naprawić. Przyjmujemy wszystko, te minusy, plusy. Wiadomo, że od razu niczego tak do końca nie wykonamy. Zawsze jakieś będą minusiki z zawodów, czy to o maratonie, czy to o rolkach. Zawsze staramy się, żeby to dopieścić.
Ogromne zainteresowanie, dobrze zorganizowana impreza z nagrodami, z dobrym jedzeniem, z dobrą atmosferą, profesjonalnie wykonany, wykonane zawody, zorganizowane zawody. Ośrodkowi Sportu i Rekreacji pomagają strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej, obstawiając teren. Jest też zabezpieczony bieg poprzez wynajęcie karetki pogotowia i, i dzięki temu każdy z uczestników czuje się pewny. pewny.
Zachęcam wszystkich do sportowego, zgodnego z, z naturą sposobem życia.
Dzisiaj przybyło ponad stu zawodników, z czego naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni, bo tak obserwując inne maratony w naszym powiecie, było mniej zawodników, a u nas jest akurat ponad setka zawodników, także to już jest naprawdę bardzo duża liczba. I też y, drugi raz z kolei dodaliśmy y, wyścigi dla dzieci. Y, bardzo mnie cieszy, że z gminy Rybno może nie aż dużo jest zawodników, ale z roku na rok przybywa i myślę, żeby jakiś osiągnąć cel, to musimy najpierw ziarenko zasiać, żeby potem plon zebrać, także tutaj bardzo się cieszymy.
Trasa bardzo fajna, trochę błotnista, ale wiadomo, cały tydzień padało. Dobrze dzisiaj nie wiało, bo trochę tutaj jest elementów otwartych, mało lasu, więc by nam przeszkadzało. Ale trasa urozmaicona, trochę pod górkę, z górki, piachu, asfalt, las. Super było.
Trasa jest piękna, urokliwa, malownicza. Teraz akurat jest mnóstwo kolorów, także może jedziemy i tak nie, nie do końca może to zauważymy, bo w każdym razie niektórym również zależy na czasie, no ale naprawdę piękne strony, piękne okolice, są podjazdy, zjazdy. Na pewno łatwo nie jest, bo akurat po tych deszczach to są drogi błociste.
Ogólnie jest bardzo dużo osób, które chcą tu przyjechać, prze-, wziąć udział w wyścigu, może nie ścigać się na sto procent, dwieście procent, ale, ale zaliczyć trasę, sprawdzić się, bo trasa nie jest mocno wymagająca, nie jest bardzo skomplikowana, nie jest dla mega profesjonalistów, sam raz dla amatorów i fanów kolarstwa. E, ogólnie trasa i dla właśnie słabszych osób i trudniejszych, można jechać krótki dystans, dłuższy dystans, każdy może się sprawdzić.
Wszyscy uczestnicy czwartego jesiennego maratonu M T B o Puchar Wójta Gminy Rybno otrzymali pamiątkowe medale. Po dojechaniu do mety większość zawodników już dowiadywało się o kolejne zawody tego typu, szczególnie zaś podkreślali potrzebę zorganizowania M T B wiosennego. Niewykluczone, że i taka impreza pojawi się w sportowym kalendarzu.